Hej, zacznę serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon LeafGreen. Ostatnio zaczęliśmy grę na Wyspie Siódmej w Centrum Pokemon. No i dzisiaj udamy się jeszcze do jednego miejsca, w którym nie mieliśmy okazji być i w którym też będziemy mogli złapać kolejnego nowego Pokemona. Jak nie dwa. Nie, w sumie tylko jednego chyba. A akurat interesować nas będzie... Nie, to nie jest wyspa siódma. Bodajże wyspa piąta, ale nie, piąta? Kurczę, nawet nie mam pewności, <laughs> która to wyspa, ale będzie nas interesowała Lost Cave. Zaraz, zresztą gdzieś na mapie możemy to zobaczyć, żeby już później nie krążyć po tych wyspach. Bo to jest jeszcze miejsce, w którym nie mieliśmy okazji być. Także zobaczmy sobie wyspę tutaj. Tak, Lost Cave jest na wyspie piątej. Czyli do końca jeszcze piątej wyspy nie zwiedziliśmy. No dobra, pozostałe wyspa piąta. No i tak, właśnie dzisiaj udamy się do właśnie Lost Cave, do miejsca, w którym nie byliśmy, do miejsca, które jest dość ciekawe. Więc będziemy musieli się przepłynąć, to spory kawałek. Dobra, wodne labirynty. Musimy płynąć w tę stronę, tak jest. Do tego wspaniałego resortu. Ach, niestety trochę wysiadłem. Dobra, musimy się przejść teraz tędy. Tu wszystkich rozwaliliśmy. Tu właśnie mamy pusty domek. Ale gdy przepłyniemy się dalej, dopłyniemy do pewnej jaskini. I trenerów, których jeszcze nie mieliśmy okazji rozwalić. Mówię ci! Nie wiem, życie tutaj jakoś w tym resorcie podoba mi się. To jest coś w tym stylu. W każdym razie pływak, Tobi chce z nami walczyć Saki Poliwhirla. Na poziomie 48 idzie Marowak i wykończymy go. Boomerang. No, na szczęście trafiamy. Bo gdybyśmy nie trafili w końcu Pokemon wodny, prawda, to mógłby mi zaszkodzić. No i pokonujemy Poliwhirla. No i zrobimy 1300 punktów expa, co starczy na kolejny level. No i kolejny Pokemon, jakiego tutaj... O, Double Edge próbuję poznać. A czy ja mam Rockhead czy Lightning Rod? Tego to nie wiem. Ale gdybym miał Rockheada, umiejętność Rockhead, to wtedy mógłbym uderzyć... Normalnie Double Edge zawiera dwustronne obrażenia, czyli jak uderzymy, to jeszcze nam też się obrywa. Ale gdy mamy ability Rockhead, ten atak naprawdę jest potężny. 100% celności widzieliście zresztą siła 120.
Dobra, zaraz zobaczymy, czy dobrze zrobiłem. Zerknijmy na stany i... Jest Rocket! No, to będziemy wymiatać. Dobra, teraz będzie Tentacruel, to do walki z Tentacruelem będzie też dobra Nidoqueen. Sobie dwa poki ziemne mam w teamie, to tak trochę niepotrzebnie. A Tentacool, nie Tentacruel. O, no, strzelca wystarczy. Ale wziąłem Marowak właśnie na jej ruch Flay Swipe. No i Tentacruel teraz. No, dla Tentacruela Strength może nie starczy, więc Earthquake. W sumie Marowak też mogłaby poznać Earthquake. Nie wiem, czy ogólnie Marowak nie poznaje tego ruchu. Pewności nie mam. No dobra, mamy kolejny poziom, poziom 61. <laughs> Co za szok. Chyba żartujesz. Nie. Jestem śmiertelnie poważny. Ale okej. Kolejnym pokiem, którego wyślę do walki, może będzie Charizard. A czemu by nie? Tylko czy tu będą jacyś trenerzy używający wodnych Pokemonów? Chyba nie. Ale dobra. Jesteśmy teraz... Już jesteśmy. Dosyć ciekawe miejsce, jakim jest Lost Cave, czyli jakby jaskinia zagubiona, zagubionych. I w tej jaskini żyją też nowe Pokemony. W sumie to chyba aż jeden. Nie wiem, czy na tym piętrze, ale niżej na pewno. Tu mam taką mgłę i dość nieprzyjemną atmosferę. I trenera. Aj! Myślałem, że to były starożytne ruiny. Ale tu jest pełno duchów. <laughs> No właśnie, między innymi Pokemony duchy tu też żyją. A raczej te znane, typu Haunter chociażby. O i Onix! Charizard nie jest najlepszym wyborem, ale może Flamethrower coś zdziała. Onix jest dobry w defie, ale Specdef to już taki dobry to nie jest u niego. Więc w sumie... No, poszło całkiem dobrze. Kolejnym Pokémon trenera będzie Graveler. Czy z Gravelerem pójdzie nam tak samo dobrze? Tego nie wiem. Bo żeby się nie zdetonował. Albo nie użył nam jakiegoś kamiennego ataku. Chyba on na tym poziomie może użyć tylko rollouta. Więc w sumie bardzo nie ma się czego obawiać. No też podał Flamethrowera. Cieniasy. No i na koniec Marowak, który też padnie o Flamethrowera, bo na tym poku już będzie działał normalnie. No skoro tamte mimo tego, że był nieefektywny, padały, no to Marowak tym bardziej padnie. To już za potęga Charizarda. Mojego pierwszaczka. Ej, litości. Próbuję się stąd wydostać, ale zawsze ląduję w tym samym miejscu. Może ilość kamieni ma znaczenie? No i de facto ma. Tylko teraz do końca nie pamiętam, odkąd się odliczał. Tu mam na przykład 3 kamienie. Jeżeli na przykład byśmy policzyli raz, dwa, trzy i poszli tu chociażby. Nie, to jakoś inaczej się liczy. Raz, dwa, trzy, poszli tu chociażby.
To jesteśmy w tym samym miejscu. To może się liczy raz, dwa, trzy. I też jesteśmy w tym samym miejscu. Czyli musimy policzyć tak, żeby to było na końcu. Raz, dwa, nie. Raz, dwa, trzy. No bo tylko w prawo nie szliśmy. No i droga w prawo mówi coś więcej. No i tu mamy kamieni trochę więcej też. Tu mamy 3, 6, 12. No. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, no. Nie. Znów coś nie tak. Czyli chyba liczy się od tą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na dół. O, i dotarliśmy do Black Sinkers, czyli kolejnego ciekawego przedmiotu. Kiedy się wrócimy, znów trafiamy tutaj. Dobra, kiedy zaczniemy... No w sumie pójdźmy na górę na przykład. No i tutaj mamy kolejne miejsce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znowu źle. Dobra, czyli jakoś to szliśmy tu na górę. Tu się chyba teraz na dół szło, tak? I tu mamy trenerkę. Myślę, że jakieś tajemnicze moce panują w tej jaskini. Też tak sądzę. Ale dobra. Mamy kolejną trenerkę, Laurę. Teraz do walki Natu. Idź Charizard. I wykończ go. Albo ją. No to jest cienka, więc padnie raczej od Wing Attacku. No, krytycznego tym bardziej. No i teraz kolejnym Pokemon trenerki będzie kolejny Natu. I w sumie też żyją dzikie poki, jak to na razie nie było nam dane spotkać żadnego. A żyje tu... Aha, bo mamy Charizarda z Laxi, z tym, no... Clean Stagiem! O, jest ostatni Pokemon Xatu! No to może Flamethrower na... Żeby mieć pewność, że padnie. Choć i tak chyba pewności mieć nie będziemy, bo ten Pokemon jest jednak dość wytrzymały, ale jednak pada. Chyba Charizard nie był dobrym wyborem jako pierwszy pok. A... Jeśli nie pójdziesz na prawo, to nie przejdziesz dalej. Dzięki za podpowiedź. Dobrą chociażby? <laughs> Dzięki za takie podpowiedzi. Dobra, poszliśmy zaraz w prawo na górę. Teraz jak pójdziemy na dół.
A zaraz, jak pójdę w prawo, no to wrócę się znowu w prawo. I w lewo? Nie. Jesteśmy w tym samym miejscu. Musimy iść chyba w określony sposób. Czyli do góry. A jak tu się wrócę, dokąd dojdę? Aha, właśnie do tej dziewczyny. Dobra, tam w prawo to się wrócę, a na dół? O, doszedłem znowu do innego miejsca. Pójdę w lewo. I tu się wrócę. Okej. No można tak metodą prób i błędów. A jak pójdę w lewo? Też się wrócę. No okej. Jak pójdę na górę? O! Mamy Sea Incense. Właśnie. I wcześniej zrobiliśmy też Lux Incense. I to jest, kurczę, przedmiot, który... Znowu nie mamy miejsca w torbie, więc coś wywalimy już. Przy okazji, skoro już tutaj jestem, to może jeszcze coś się znajdzie do wywalenia. X-Speed. X-Accuracy. Dobra, X-Accuracy. Chcę go wyrzucić. Guard Pads. No i już jest trochę miejsca. Więc tak, Incense to jest przedmiot dla trzymania Pokemona i sprawia, że obniża to lekko celność przeciwnika. I też dodatkowo, jeżeli go trzyma Wynaut i damy go pod breeding, to z jajka wykluje się Wobbuffet to wykluje się Wynaut. No i tu mamy też Sea Incense, który zwiększa troszeczkę siłę ataków wodnych, ale to naprawdę niewiele, chyba o 15%, jak nie o 10%. No i jeżeli go damy Marilowi, czy Azumarilowi w jego wyższej formie, kiedy go breedujemy, to wtedy no, z jajka wykluje się Azurill. O. Przez chwilę wyleciała mi z głowy nazwa. Dobra, więc tak. Musimy pójść w prawo, to jest pewne, bo gdziekolwiek indziej pójdziemy, to się wrócimy. Gdy pójdziemy znowu w prawo, znów się wrócimy. Ale gdy pójdziemy teraz... Nie, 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 źle poszedłem. W prawo. Trzeba zawsze iść do góry, bo inaczej nie przejdziemy donikąd. Prawo, góra. Na dół. Na dół. Ok, jesteśmy w nowym miejscu. Może teraz w prawo, w lewo i na dół i w lewo. O, proszę bardzo, dotarliśmy do Rare Candy. No jak miło. Dobra, to co tam jeszcze? Chyba tu jeden jeszcze przedmiot jest, no więc może prawo, góra to jest na pewno. I teraz tak, musimy pójść na dół, jeszcze raz na dół i W prawo. Jeszcze raz w prawo. No i mamy Max Revive. No dobra, więc to były chyba 4 przedmioty, więc mamy je wszystkie. Więc teraz możemy przejść się do finałowego miejsca w tej jaskini, które odblokuje nam pewną nową, dodatkową, że tak powiem, opcję. Więc musimy iść chyba tak. W prawo, oczywiście do góry i na dół. I jeszcze raz na dół. No i teraz tak. Trzeba iść... <gasps> Aj, trochę zrypałem. Jeszcze raz w prawo. Góra, dół, dół. Ok. I odtąd trzeba się skupić. Prawo. Lewo. Na dół. W prawo. I do góry. No i doszliśmy do pewnej panienki, która tutaj sobie chodzi. Co to chcesz mi zrobić? <laughs> Spokojnie. Chyba nic. Więc panienka Selfie z nami walczyć wysoki Persjana. A ma poki do obrony, to co tam. Więc Flamethrower. W sumie mieliśmy tu złapać nowe poki, nie złapaliśmy. No, nie było dane nam ich spotkać. Cleanse, tak. Dał się we znaki. A tu w sumie żyje jeden nowy Pokemon, którego jeszcze nie miałem okazji złapać wcześniej. Więc tak. I kolejny Persian. Cóż za oryginalna taktyka. Więc jeszcze raz Flamethrower. Tak, rozwaliliśmy dwa kociaki. Charizard 2 poziom 61. No i to co pokonaliśmy Soapy. Ach, bałem się, że chcesz mi coś zrobić. I 90 za zwycięstwo. Kurczę, jakby amulet coin. Ach, tak się cieszę, że przyszedłeś tutaj. No, teraz to się cieszę. Znudziło mnie już chodzenie po tych... No, tutaj. Mogę cię prosić, żebyś mnie wziął do domu? Dziękuję. Możesz już sobie pójść. <laughs> No i fajnie. Już tutaj chodziłem. A. Czy my się zgadzamy? A, w sumie to bez znaczenia. Trochę mi się nudzi. Proszę, posłuchaj mojego życzenia. Chciałbym zobaczyć Pokemona, jakim jest Persian. Mógłbyś go przynieść? Proszę, pokaż mi go. No niestety nie ma Persiana. Ale gdybyście teraz tu przyszli właśnie z Pokemonem, jakim ona sobie zażyczy, to wtedy dostaniemy jakąś nagrodę. Tak jest, ale nas jeszcze interesuje Lost Cave, bo tam jest pewien Pokemon, którego ja bym chciał sobie złapać. A jest dostępny tylko w wersji Pokemon Leaf Green i ewentualnie w tych tam GameCube'owych można go też znaleźć. Ale dobra. Więc weźmiemy sobie Maraka jako pierwszego i przepłyniemy się z powrotem do Lost Cave. Tylko nie pamiętam teraz do końca, w której części Lost Cave one żyją. Czy już można tu łapać te nowe poki?
Jakiś Pokemon ze Sweet Scentem mi się przydał. Bym wtedy mógł sobie go użyć i po prostu szukać tych poków. No to chyba też żyją, prawda? Tak jest, są poki. No i Haunter. To nie jest pok, którego szukałem bynajmniej, bo Hauntera już mamy, znamy i nawet mieliśmy okazję mieć w drużynie. Ale dosyć wysoki poziom, 44. Dobra, my szukamy czegoś nowego. Dzisiaj mamy trochę mało deficyt ultrabolowy. Ale co tam? O, i Gastly tu też żyje. Więc ten Cleanstack tutaj się spisał nieźle. No, ogólnie, że spotkać poka to też nie jest tak łatwo. Jak zresztą widzicie, musimy się trochę nachodzić. Natomiast z Cleanstagiem, no to nie spotkał nas ani jeden. No i kolejny Haunter, poziom 4-6. Wow. Wow, nie mogę uciec. Ten użył Shadow Punch. A ja już mogę uciec. No tak, troszkę wysokie levele. W sumie nie głupim pomysłem było wziąć jakiegoś innego Pokemona jako pierwszego, chociażby Vaporeona. On Bite'em tutaj mógłby całkiem sporo zdziałać. To też jest fajne miejsce trenowania specatak, zresztą sami widzieliście Gastly, Haunter. Jeszcze nie wiem, co tu będzie trzecie, bo Fire Red i LeafGreen były to różne Pokemony i teraz nie pamiętam dokładnie, który był w jakiej wersji. No i Golbat. Nie, już nie będę go rozwalał. No, czyli już mamy trzy poki żyjące w tej jaskini, ale jest jeszcze czwarty. I bynajmniej nie jest to Gastly. A jedź mnie z tym. No i szukałem tego poka. To jest nowy pok z regionu Johto, który mieliśmy wcześniej okazję zobaczyć. I on chyba powinien żyć na każdej części tej jaskini. Niezależnie od tego, czy to jest Tau, czy tam przy wejściu. No i kolejny Haunter. Ha, teraz sobie rozwalę. Zerkniemy, czy na Hauntera na poziomie 58 wystarczy mój bite. Znając życie, pewno tak. No i Haunter jest oczywiście szybszy. Vaporeon. Bardzo powolny pok, niestety. Przynajmniej w tym wydaniu. Chyba ma naturę obniżającą speeda. No 800 punktów expa, bite starczył. Okej, ale 160 ponad spec ataku, więc nie jest źle. No i kolejny Pokemon. Zubat! O, czyli znamy już kolejnego poka z tej jaskini. Teraz mamy 4. To piąty będzie tym Jotowym. No to skoro już spotkaliśmy wszystkie 4 spoza Johto, znaczy spoza Johto, z Kanto, to teraz czas na coś spoza Kanto. Czyż nie?
Może pójdziemy tam, gdzie była panienka Selfie? Selfie. Selfie, <laughs> jakiej tam było. No. Choć tak naprawdę ten Pokemon powinien być wszędzie. Tak przynajmniej mi się wydaje. No jest dość rzadki. To trzeba przyznać. Hunter. Mam tam jeszcze 10 przeglądarki otwarte. Bite. O, Quick Claw chyba zadziała. Aha. Czyli tutaj to już chyba wiem, jaki Pokemon będzie żył. Dobra. Dodam, że będzie to Pokemon mroczny. Pokemon może nie tyle co straszny, a raczej śmieszny. I nie jakoś specjalnie silny. No dawać mi go tu. Nie chcę tracić czasu na bezsensowne łażenie. Jeszcze ze dwa poki, jak go nie spotkamy. Jest, a to jednak nie jest Pokemon mroczny. To co oni mi tu piszą? Dobra, w każdym razie mamy nowego Pokemona, jest to Misdreavus. Jest to Pokemon duch i teraz nie mam czym go w ogóle osłabić. Miał, znasz Bite? Znasz Bite. Przy odrobinie szczęścia. Nie ubiją nam miał. O, Spite, bardzo dobrze. A miał będzie w stanie może coś zrobić. Spite, o jak miło. W sumie miał ma o tyle dobrze, że jest to Pokemon typu normalnego. Dlatego też i ataki typu duch nie będą na niej działać. Miał się w końcu na coś przyda innego niż HM i pick up. O, Psywave. Trochę za szybko pochwaliłem. Nie, o, żyjemy. Hahaha, dobrze. I jeszcze jedna akcja, no dajesz, miał, proszę cię. Oj, Spite. Spite obniżył nam PP, nie wiem, czy o tym wspomniałem. I właśnie obniżył nam teraz o 4. W sumie chyba 5 to maksimum. Dobra, próbujmy łapać. Trochę ultraboli mamy niewiele. Miejmy nadzieję, że to starczy. Teraz mamy Misdreavusa, to jest kolejny nowy Pokemon duch w sumie. A nie drgnął. Ciągle ten Spite. 5. 5 to już jest maksimum. I Confuse Ray. No, świetnie. W sumie to jest jedyny atak typu duch. No, poza Spite'em może, który może mi trochę zaszkodzić. Nawet trochę bardzo. No dawaj, uderz chociaż raz. O, dobra. Otrząsnęliśmy się z konfuzji i... Uch! To groźnie wyglądało. Dobra, tylko mamy 3 ultrabole, no błagam cię, słab się. Masz ten 1 HP, może 2.
No nie, no. Było tak blisko. No, Psywave minął, nie trafił. A mam tylko dwa Ultra Balle. Emocje sięgają zenitu. A Ultra Ball ani drgnął. A tyle się nabiegałem, żeby znaleźć tego poka. No myślę, że nie jest taki prosty Pokemon do złapania. Mam jeszcze dwa. Aha, jeden Great Ball. Super. Master Ball nie będziemy rzucać. No i ani drgnął. No nie, no błagam cię. Ostatni Ultra Ball. Nie rób mi tego. Złap się, błagam. I chwila prawdy. Czy Misdreavus ani drgnął? No ja tak naprawdę nie mam już czym łapać. A Netballi i Nestballi zużywać nie będę. Uff, tyle się naszukałem i co? I nawet uciec nie mogę. Ubij mnie. Albo nie wiem. Sam się ubiję. Nie chcę zmieniać poka, hello, chcę uciec. No dobra, miał ubiła Misdreavus. I 230 punktów expa, prawie na level. No cóż, moi drodzy, niestety nie udało nam się złapać poka. No, skończyły mi się ultrabole. Ach, te unowny! Trzeba na coś zwalić. No cóż, w każdym razie ja zaraz wrócę i może następnym razem uda nam się złapać poki, więc takie krótkie cięcie ja tu zrobię z zakupy i spróbujemy szczęścia dalej. Także cięcie. I jest, moi drodzy, Misdreavus, poziom 15. Więc miejmy nadzieję, że nasza miał da radę. W końcu nie ma dużo niższego poziomu. Ten tylko Psywave irytujący. Bylebyśmy nimi dostali, nie dostaliśmy. I w sumie teraz jest szansa, że miał tak jest nawet i szybsza. Tylko tak, mimo że ten atak jest dość super efektywny, to i tak zabiera stosunkowo niewiele. A Psywave wziął mi całkiem sporo. Żeby tylko teraz bez głupich krytów miał. Proszę cię, o i flinch jak miał. I ostatnia szansa. Nie! No nie. Dlaczego? Dlaczego to musi się dziać? Cios krytyczny na koniec. Coś okropnego. O, mamy kolejną Misdreavus po niefortunnej poprzedniej akcji. Miejmy nadzieję, że teraz będzie bez zbędnych ciosów krytycznych. Trochę miał ucierpiała, ale cóż. Growl. To w sumie nic nie za, bo bite jest specjalny. Pierwszy może być kryt, ale kolejny ani myśl. O, w sumie ten jest jakiś... Ta Misdreavus znaczy się jest jakaś trochę mocniejsza. Może lepiej przytrzyma. <clears throat> Te bajty. Dobra, ostatni.
Choć w sumie mógłby być jeszcze jeden. A niechby tylko wszedł kryt, to o ja. Abym się zdenerwował. Uff. Jest okej. A więc tak, możemy cały czas tutaj Growl albo Astonish. No i w sumie dobrze dla nas. Kupiłem 30 Ultra Balli na zapas już. Przydadzą się, wierzcie mi. Więc raz, dwa, trzy. Siedzi. Za pierwszym razem, a tam chyba wrzuciłem 6. Plus jeszcze Great Ball. No i mamy Mischievousa, jest to Pokemon piskliwy. Czy coś takiego. Uwielbia robić różne, jakby powiedzmy, psikusy, jak na przykład krzyczenie, czy nagłe wystraszenie ludzi nocą. No fajnie, skoro nocą straszy, to no charakterystyczne dla ducha. No więc sobie jeszcze wrócimy do centrum Pokemon, zerknijmy naszą nową Mischievous. No i w sumie dla panienki Selfie moglibyśmy też, tam Slappy, moglibyśmy dać, znaczy pokazać po prostu Persiana, którego tak chciała zobaczyć. To pokażę wam, to też się stanie. Tak trudno mi powiedzieć teraz z czasem, bo nie wycinałem na razie fragmentu jeszcze nagrania, więc na szybkości. W sumie bardzo nie ma się z czego leczyć. Zerknijmy tylko na Poki. No, pokazałem już Mischievous, którą właśnie teraz złapaliśmy. Jest to, tak jak mówiłem, Pokemon Duch, czysty Pokemon Duch, natury Adamant, to tak sobie, chociaż, czy ja wiem. Dość dobry w specdefie i całkiem szybki ten Pokemon, trzeba przyznać. Ma ability Levitate, czyli nie raniony jest przez, raniona w sumie przez ataki ziemne. Jest na Growl, Psywave, Spite oraz Astonish. Tamta wcześniejsza, pierwsza w sumie, która miała wyższy poziom, miała jeszcze Confuse Raya. No i gdzie jest Persian? Ja pamiętam, że łapałem gdzieś takowego. Chyba powinien być gdzieś tutaj i jest. To więc pokażmy panience Selfie Persiana. Maraka na razie, naszą Marak damy sobie na razie do tutaj któregoś boksu. Gengara też moglibyśmy dodać na dół. <clears throat> Więc szybko przepłyjmy się do panienki Selfie i pokażmy jej Persiana, którego tak bardzo chciała zobaczyć. Ciekawe, co dostaniemy za spełnienie jej zachcianki. No dobra, na razie dostaje nam się walka z dzikim pokiem. A od niego nam się raczej nie dostanie, bo ma niski poziom. Lupak! Ja też sobie właśnie dała Skyfiro jako pierwszą, bo jak szukałem przy tej Mischievous, zarówno tej drugiej, jak i tej trzeciej, to tak trochę dzikich duchów mnie napadała. Z kolei normalny Pokemon, jakim jest Fearow, jest naprawdę świetną opcją na duchy, no bo mamy w końcu też i ataki latające, które jednak na duchy działają. Ataki typu Tanach nie. Dobra, panienko Selfie, mam dać czy Slappy? Selfie, a jednak.
Ej. Nawaliłem? Niby dlaczego? Nie mam Sunkerna. Idź mi stąd. <laughs> No niestety, jak za długo będziemy zwlekać, to niestety pokaż. Znaczy no, to nam poka niestety nie przyjmie. A szkoda, pokazałbym wam, co będzie, jak damy właśnie poszukiwanego przed nią poka. A teraz to Sunkerna, którego niestety nie mam. Chyba. Nie, Sunkerna chyba nie da się złapać w Fire Red i LeafGreen. Więc niestety muszę zwrócić do mojego Persiana do boksu. Może sobie wezmę Gengara do teamu, bo w sumie tak naprawdę chyba już zbyt wielu nowych Pokemonów do złapania nam nie pozostało. Ewentualnie wyewoluować pozostałe i coś tam w Safari Zone. No i w sumie w dzisiejszym filmie serii Pokemon LeafGreen to będzie wszystko. Ja myślę, że do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii. To cóż, do usłyszenia. Cześć! Zapraszam Was również na moje pozostałe filmy.